Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci rozwiązania zadań z matury dwa tysiące dwudziestego o numerach trzynaście, czternaście i piętnaście. Zapraszam. Zadanie trzynaste polega na tym, że wiemy, że proste o równaniach y równa się m minus dwa x oraz y równa się trzy czwarte x plus siedem są równoległe. Wtedy m wynosi. Jeżeli proste są równoległe, to na pewno wiesz, że ich współczynniki kierunkowe muszą być takie same. Współczynnikiem kierunkowym pierwszej prostej jest m minus dwa, drugiej prostej są trzy czwarte. Proste będą równoległe wtedy, gdy te współczynniki będą jednakowe. Wobec tego zapiszmy, że m minus dwa musi się równać trzy czwarte. Dodajemy obustronnie dwójkę, otrzymujemy m to się równa dwa i trzy czwarte. Takiego wyniku nie ma w odpowiedziach. Zamieńmy więc to na ułamek niewłaściwy. cztery razy dwa, osiem plus trzy, jedenaście czwartych. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Zadanie czternaste. Ciąg A N jest określony wzorem A N to się równa dwa n do kwadratu dla n większych lub równych od jeden. Różnica A pięć odjąć A cztery jest równa. Jeżeli mamy wzór ciągu A N równa się dwa n kwadrat, to bardzo prosto można obliczyć A pięć i A cztery. Dlaczego? A pięć to jest piąty wyraz tego ciągu. Policzę go podstawiając w miejsce n piątkę, czyli dwa razy pięć do potęgi drugiej. Pamiętaj o kolejności wykonywania działań. dwa razy dwadzieścia pięć to pięćdziesiąt. Z kolei A cztery, tym samym sposobem obliczając, to dwa razy cztery do potęgi drugiej, czyli dwa razy szesnaście wynosi trzydzieści dwa. W takim razie różnica A pięć odjąć A cztery to pięćdziesiąt odjąć trzydzieści dwa, osiemnaście. Prawidłowym wynikiem jest odpowiedź D, osiemnaście. Zadanie piętnaste. W ciągu arytmetycznym A N, określonym dla n większych lub równych od jeden, czwarty wyraz jest równy trzy, a różnica tego ciągu jest równa pięć. Suma A jeden plus A dwa plus A trzy plus A cztery jest równa. Jeżeli znamy czwarty wyraz, i wynosi on trzy, a różnica ciągu jest równa pięć, to znaczy, że różnica między poszczególnymi wyrazami to pięć. W takim razie trzeci wyraz jest o pięć mniejszy od wyrazu czwartego. trzy odjąć pięć to minus dwa. Drugi wyraz jest o pięć mniejszy od wyrazu trzeciego, więc wynosi minus siedem. A pierwszy o pięć mniejszy od minus siedmiu, czyli minus dwanaście. W takim razie suma, o którą chodzi w zadaniu, to suma tych czterech wyrazów. Minus dwanaście, dodać minus siedem, dodać minus dwa i dodać trzy. Razem minus dwanaście plus minus siedem minus dziewiętnaście plus minus dwa minus dwadzieścia jeden, dodać trzy minus osiemnaście. Suma tych czterech wyrazów wynosi minus osiemnaście, czyli prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C.